Cześć wszystkim i witam Was ponownie w Timberborn. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy naszą bobrzą przygodę w naszej dolinie Helix Mountain. Oczywiście mamy w tej chwili cykl trzeci, dzień 15, kończy się nam powoli susza, zaraz woda wróci do naszego koryta. W ostatnim odcinku udało się nam odblokować tutaj to przejście wodne, będziemy mieli wodę z tej strony i zleciłem naszym bobrom konstrukcję grobli w tym miejscu, tak aby cała woda przepływała nam tędy w dół. No i myślę, moi drodzy, że wypadałoby też, słuchajcie, zrobić jakieś zabezpieczonko w tym miejscu w postaci jakiejś tamy czy czegoś w tym rodzaju, żeby nam woda też stała w tym miejscu. No i wypadałoby to też pogłębić, no ale na to przyjdzie jeszcze pora. No dobra, słuchajcie, jakie cele mamy na dziś? Cele na dziś, dobre pytanie. Można by było coś pokombinować, słuchajcie, z zalesianiem. Z drugiej strony zrobić kolejny las, dzięki któremu będziemy mieli możliwość pozyskiwania większej ilości drewna. Jeśli chodzi o żywność, stoimy z nią całkiem nieźle, także myślę, że tutaj z żywnością raczej nie powinno być problemów, przynajmniej na chwilę obecną. Mamy na pewno do wybudowania magazyn, tutaj kolejny, który będzie nam gromadził maniok. Tak, to jest maniok, dobrze mówię? Tak, to są manioki. I generalnie rzecz biorąc, zobaczymy, co tam dalej będzie nam wychodziło w praniu. Może zaczniemy sobie tworzyć tą drugą dzielnicę. W sumie dlaczego by nie? Oczywiście mam już ścieżkę wyprowadzoną wstępnie. No dobra, to w takim razie w sumie jak już zaczęliśmy, to zróbmy to w ten sposób. Te wszystkie drzewa muszą zostać wycięte, jak i te wszystkie drzewa muszą zostać wycięte. No dobra, to w sumie jak już jesteśmy przy tym, to też zróbmy sobie może tamę w tym miejscu. Będziemy mieli przejście na drugą stronę, a przy okazji będziemy mieli tutaj wodę. Wodę, która nam pomoże nawodnić ten teren, dzięki czemu będziemy mieli, moi drodzy, wreszcie możliwość zagospodarowania tych terenów w jakąś roślinność, jakieś farmy uprawne, może las, zobaczymy, coś wymyślimy. Las w tym miejscu nie byłby wcale głupim pomysłem z tego tytułu, że no, nieforemna jest ta ziemia, nieforemny jest ten teren. Tutaj mamy spory kawałek terenu zielonego, ale tą część i tą część z czystym sumieniem mógłbym przeznaczyć właśnie na produkcję drewna, na sadzenie lasu. Słuchajcie, jest jeszcze jeden budynek, który chciałem wybudować, fermentor. W nim z 4 na przykład manioków wyprodukujemy 10 sfermentowanych manioków, tylko że fermentor będzie chyba potrzebował też energii. 50 kilo mocy.
Ciekawy budynek. Może postawmy go przy tych kołach mocy tutaj. O, będzie na zielono wtedy, prawda? A, tutaj też by był na zielono. Zastanawiające dla mnie jest to strasznie. Czy on będzie potrzebować energii? No nie wiem. Dobra, spróbuj może go postawić w tym miejscu i zobaczymy. Jak coś, to sobie dobudujemy tutaj koło mocy po prostu przylegające do niego. Odpalmy grę, odmroźmy ją. Dajmy od razu przyspieszone tempo. Z wodą stoimy całkiem nieźle. Drewna mamy bardzo mało, no ale to nic dziwnego. W końcu nie mamy praktycznie w ogóle lasów. Mamy pojedyncze drzewa gdzieniegdzie. Nie wiem, czy w ogóle mamy w tej chwili jakiegoś drwala. Mamy dwóch drwali, okej. No dobra, no to w takim razie ma to sens. Myślę, że można by było dobudować tutaj schodki i ścieżkę. I zrobić coś takiego, że rozkażemy naszym bobrom wycinkę tych drzew i dajemy tutaj priorytet od razu też najwyższy do budowy tego. Oni oczywiście tam lecą, żeby zbudować groble. Wiecie co, ja bym dał im tutaj priorytet niższy na to. Niech zbudują tą jedną, skoro już zaczęli. Aha. Stop, w ogóle tego bym nie budował. Zapauzujmy sobie tą budowę. Myślę, że nie ma sensu na razie tam się pchać. Czy ci drwale mają tam zasięg? Na razie nie mają, ale zobaczymy, jak będzie w przypadku, kiedy zbudują już te schodki. No i dobra, susza dobiega końca, tak jak wspominałem, mamy 0,3 dnia do końca suszy. Jeśli chodzi o zapasy, no to mamy całkiem spore zapasy, nie mam tutaj zmartwień. To by się przydało bardzo szybko usunąć. Jeśli chodzi o zasadzenie roślin uprawnych, to moglibyśmy w sumie pomyśleć o kolejnej uprawie. Tutaj co ma być? To ok, czyli tutaj mamy przerwę. No to może soję byśmy sobie zasadzili. Tylko tak, zróbmy miejsca trochę i zróbmy soję w tym miejscu. Coś w tym stylu. Ach, tutaj jeszcze na wodę. Dobra, takie pole soi zróbmy. I niech tutaj będzie sobie to pole soi. Jakieś pierwsze drzewa zaczynają nam odrastać. Mamy czterech małych boberków. Bardzo, bardzo fajnie. Ok, te dwie farmy pracują. Tutaj co prawda jest jeden. No ale to nic. Myślę, że jesteśmy w stanie to ogarnąć. Czy ta farma ma to zasięgu, a ta niestety nie ma tam zasięgu już. No nic, trudno. A w tym miejscu... Może bakłażany? Ale taki wąski pasek tych bakłażanów bym zrobił. Niech będą. I co jeszcze możemy zrobić? Kukurydzę. Niech będzie też taki wąski pasek kukurydzy. Dlaczego by nie? Bardzo chętnie rozmaite jedzenie bym dla naszych bobrów prowadził. Tu mamy kolejny pusty fragment, to może tutaj sobie obsadźmy to wszystko rzepakiem jak leci. W tym stylu. No i tu by wypadało postawić kolejną farmę, moi drodzy. Kolejna farma, bo już trochę za dużo nam się tego robi. Ajajaj, woda nam wyschła. Niestety nie mamy już wody. Trudno. Farma postawiona w tym miejscu powinna nam obsłużyć też i te pola uprawne, także będzie bardzo dobrym pomysłem. Jak tam im ta budowa grobli idzie? Wybudowali ją czy nie?
Nie wybudowali. Jedną tylko belkę zanieśli. A czy te schody coś ruszyły? 4 deski, ale brak kłód, mój panie. No nic, no to czekamy w takim razie na drwali. Drwal jeden odesłany. Tutaj możemy drwala odpalić. On powinien mieć to drzewo do wycinki. To będziemy mieli kilka kłód z tego jednego drzewa. No i leci właśnie prosto do tego dębu. Bardzo fajnie. A tutaj ktoś biegnie jeszcze. Ok, czyli to jedno drzewo jeszcze zostanie przez niego usunięte. Spoko. Zawsze to będzie kilka dodatkowych kłód. Bardzo fajnie. Budowniczych jakiś mamy w centrum? Mamy. Możemy ograniczyć ich w sumie teraz do jednego. Dlaczego by nie? Zawsze to nam trochę da. Będziemy mieli dodatkowego pracownika chociażby na gospodarstwie, którym się przyda w sumie pomoc jakichś innych bobrów. Możemy te ścieżki ze sobą połączyć? Chyba nie. Chyba na chwilę obecną nie, ale można by było zrobić to w ten sposób. I tutaj mamy jaką roślinę? Soję. To dobudujmy jeszcze, słuchajcie, soi jeden rządek w sumie. Tutaj się powinny zmieścić te pompy wodne, jeśli się nie mylę. Mamy tutaj pracownika? Mamy. Ok, dwa bobry nam dorosły, z tego co widzę. No i w sumie fajnie, bardzo fajnie. Dzięki temu będziemy mieć kolejne bobry do pracy. Woda wróciła nam do koryta, głównie z tej strony, z lewego źródła, dlatego też priorytet budowy tutaj jakichkolwiek usuwania tej zapory i budowy tej kolejnej zapory, no moim zdaniem jest kluczowy. Z tej strony woda będzie jeszcze bardzo długo spływała. Sami widzicie, że ona dopiero na ostatnią prostą będzie wychodzić w tej chwili, tak więc no nie ma sensu się na nią tutaj zasadzać. W dalszym ciągu mamy problemy z drewnem. Tutaj te schodki może kiedyś zostaną wybudowane nawet. Chyba nawet biegnie teraz bóbr do tych schodków. Nie. Biegnie do tej grobli. Dobra, na razie tą groblę włączymy. Ona 12 kół też potrzebuje, to jest w ogóle masakrycznie dużo. Słuchajcie, ledwo się nam susza skończyła, a już nam się gra odgraża kolejną suszą. Bardzo fajnie. Odblokujmy sobie w takim razie póki co tą pompę głębinową i nie mamy wolnego pracownika, a przydałoby się nam mieć kolejnego pracownika. I nie wiem, czy na przykład nie zatrzymać tego drwala w tym miejscu. Niech on idzie pompować wodę. Tak jest, mamy to. Woda będzie nam dużo, dużo bardziej potrzebna. Mamy tutaj dwóch zbieraczy, ale jeden tylko jest aktywny, ponieważ skład jest zapełniony, skład tych borówek. No, tutaj przydałaby się pomoc w budowie tego. Oczywiście nie mamy zbytnio wolnych bobrów, żeby to ogarnąć. Tak więc na razie wygląda to jak wygląda.
Ale może zaraz zbuduję kolejny magazyn borówek. Ok, dostarczył coś, bardzo fajnie. 3 na 3 buduję. No i świetnie, wreszcie mamy kolejny magazyn borówek. Czy tam jagód, to są jagody. Tak więc możemy znów sobie śmiało zbierać kolejne zapasy. Nie mamy kłód, ani jednej kłody. No to jest bardzo, bardzo niedobra sprawa. No ale nie mamy też za bardzo skąd pozyskiwać kolejnych. No tutaj niby jest stanowisko drwala, które sięga do tego miejsca. No ale cóż, drwal nam się wykruszył. Tobie co się stało? Uraz, ojejku, bezrobotny. No tak, bo jak ma uraz, to nie może pracować. To w dobrobycie jest coś takiego jak łóżko dla chorych. 80 punktów nauki kosztuje, ale możemy sobie zbadać i postawmy je sobie przy tej farmie. Jak najwyższy priorytet dla tego łóżka, tylko że to i tak nam nic nie da, bo nie mamy kłód. No nic, nic, niedobrze, niedobrze. Tutaj też jednej kłody nam brakuje. No z czegoś będziemy musieli zrezygnować, moi drodzy. Z czegoś będziemy musieli zrezygnować. Może na razie koło mocy zapauzujemy i tartak też zapauzujemy i w sumie tutaj są 3 drzewa. To może odpalmy sobie te stanowiska drwali. Niech tam produkują nam kłody. Znaczy jedno tutaj, drugie tutaj będzie zatrudnienie. Ok, no i dobra. Na razie desek i tak nie ma sensu produkować. Mamy 43 deski w ogóle, to jest świat i ludzie moim zdaniem na chwilę obecną. Nie potrzebujemy więcej. Niebawem powinny się nam pojawić nowe bobrze dzieci. Tak jest. Mamy już powiedzmy 3/4 rozwoju w ich kaziach rozrodczych, <laughs> jeśli można tak to nazwać. Także jest spoko. Jest spoko. No, nie ma na co narzekać. Nasz jeden, jedyny budowniczy używa kłód, które są pozyskiwane obecnie przez drwali do budowy magazynów na jagody. Bardzo, bardzo fajnie. Te magazyny na jagody są nam jak najbardziej potrzebne. Także niech buduje to sobie czym prędzej. No, wypadałoby też zbudować, słuchajcie, to. Wypadałoby bardzo, ale nie mamy za bardzo skąd tego pozyskać, tak więc na razie może sobie z tym tematem odpuścimy. Ale moglibyśmy postawić tutaj leśnika. Leśnik, który może by z tej strony miał większe prawo bytu. Gdybyśmy go postawili w tym miejscu, miałby całkiem spory zasięg. Tak więc może zróbmy. Dróżkę do niego dopuśćmy. No i oczywiście to są jagody. No wiadomo, że jagód tutaj się nie pozbędziemy, ale możemy sobie zasadzić na przykład z tej strony dęby. I dęby są od tego miejsca, będą sadzone i będą sadzone, słuchajcie, na całej powierzchni, gdzie jest zasięg. Tutaj też jest zasięg, ok. I gdzie jeszcze mamy zasięg? Do samego końca. No dobra, to teraz robimy coś takiego.
I robimy coś takiego. I jeden bóbr będzie nam to wszystko obskakiwać. Tam, gdzie są jagody, tam niech będą jagody, nie będziemy tego zmieniać. Na razie te stanowiska drwali oczywiście będą stałe. Dąb jest drzewem, które rośnie bardzo długo. Mianowicie, jeśli gdzieś tutaj znajdę dąb, to wam powiem, ile rośnie dąb. Dąb rośnie 30 dni, ale daje nam, słuchajcie, 8 sztuk drewna. Bardzo, bardzo dużo. Ja bym teraz priorytet największy określił na budowę właśnie tego miejsca. Potrzebujemy na to aż 10 kłód. Mamy jednego pracownika w mieście. Możemy sobie to rozszerzyć o kolejnego. Niech buduje, słuchajcie, czym prędzej właśnie to. No właśnie tą chatkę leśnika. Niech leśnik nam tutaj sadzi kolejne drzewka. Bardzo nam się to przyda. Leśnika będziemy, słuchajcie, przerzucać, ponieważ tutaj on sadzi drzewa oczywiście. I on pracuje sobie, sadzi te drzewka, będzie wszystko sadzić pięknie, ale moi drodzy, w pewnym momencie zasadzi cały ten las i będziemy mogli zrobić sobie przerwę. Ci i tak nie mają dostępu do wszystkiego. Tak więc ja bym przerzucił tych drwali, tutaj zapauzował tego drwala. Usuńmy te budynki. Dobrze. Zasadźmy sobie tutaj sosny, jak najbardziej. Dobra. I tych drwali bym przestawił może w to miejsce, słuchajcie, tutaj. No. I oni wtedy będą mieli zasięg na wszystko. Dokładnie, zgadza się. No i tak powinno być. Czy aż trzech potrzebujemy? Nie wiem, no ale skoro jest tam trzy flagi były wcześniej, to znaczy, że tak to może działać. Bardzo, bardzo fajnie. Możemy tutaj, słuchajcie, zbieracza sobie ustawić na mlecze, tylko właśnie, jak to było? Czy zbieracz zwykły może mieć priorytet? Tak, zbieracz może zbierać mlecze również. Mlecze są nam potrzebne do tworzenia lekarstw. Ok, mamy kolejną chatkę leśnika. Poczekamy sobie na razie z tym leśnikiem, niech on tam posadzi te wszystkie drzewa, które ma do posadzenia. I jak tylko to zrobi, przerzucimy go w to miejsce i będzie sobie wtedy sadzić ten las tutaj w tym miejscu. A swoją drogą to w sumie bym może, skoro rosną już tutaj te wszystkie krzaki jagód, to możemy sobie dosadzić tych jagód na tej samej zasadzie. Dobrze. W ten sposób. Niech będzie tu takie poletko jagódek po środku lasu dębowego. No, jest jak jest. Może być i tak. Nastała susza. W sumie to możemy teraz naszego leśnika przerzucić w to miejsce.
Jeden pracownik, jasne. Tutaj on poszedł do pracy w dzielnicy. Nie będziemy tego zmieniać. Znaczy nie będziemy go tam trzymać. Niech zasadza drzewa w tym miejscu. Tutaj jest bardzo spory las już zasadzony. Także spoczko. Te stanowiska drwali możemy sobie na razie odpuścić. Ok, a on niech sadzi wszystko po kolei. Na razie sadzi chyba krzaki. Tak jest, sadzi krzaki jagód. Szybko powinien z nimi skończyć, a później zająć się dębami. W ogóle to jest coś, na co nie zwróciłem uwagi, bo zaczęła się nam susza. To już relatywnie dawno i ona będzie trwała 10 dni. <laughs> Super, co? Nie mam pojęcia, czy nam wystarczy zapasów wodnych tak naprawdę na tak długi okres czasu. Fajnie by było, gdyby nam się udało utrzymać przez tak długi okres czasu, ale mam pewne wątpliwości co do tego, czy nam się to uda. Czy ten drwal nie widzi, że tutaj jest drzewo do wycięcia? W ogóle ten obszar nie jest zaznaczony jako obszar wycinki. Niedobrze, musi to być wszystko zaznaczone jako obszar wycinki, bo inaczej to nie będzie działało. Dobra, w ten sposób to ogarniemy. Bardzo dobrze. Tutaj możemy ścieżkę spróbować zrobić, żeby drzewa nam się nie rozrastały w tamtym kierunku. No i wyciął to jedno jedyne drzewo. Wyciął jedno jedyne drzewo, jakie było. No i to koniec. Nie ma więcej lasu do wycinki. Drzewa nie odrastają. No jest to na swój sposób martwiące. Z tej strony teraz coś się pojawiło. Jakieś dwa dęby. Ok, no to może odmróźmy pracę w tym miejscu, a zamróźmy pracę tutaj. Zawsze będzie kilka kłód do przodu. Ten magazyn też możemy na razie zatrzymać. No i jak stoimy z wodą? No mamy na razie koryta rzeki wypełnione po brzegi. Myślę, że sobie poradzimy. Przynajmniej do czwartego dnia będziemy mieć wodę. Tak mi się wydaje, no. Ciężko jest powiedzieć, jak to będzie z przyszłością naszej bobrzej osady. Mam nadzieję, że relatywnie szybko nam to pójdzie. Ok, czyli to ten budynek pochłania w tej chwili nasze główne zapasy wody. Mamy dwa bezrobotne bobry, no to w sumie wrzućmy jednego tutaj dodatkowego i tutaj na farmie jeszcze jeden był. Ok, dobra, czyli to działa. Tutaj jest drwal, ok. No ale on nie ma co wycinać. To może zróbmy tak, zniszczmy to stanowisko drwala, to też stanowisko drwala możemy zniszczyć. I słuchajcie, możemy sobie postawić... Co możemy sobie postawić? Nic nie możemy sobie postawić. Ciekawie się robi. Tutaj można by było coś wykombinować. Dobra, odpalmy to jedno stanowisko drwala. To są dwie sosny, które są gotowe do zbiorów. Zawsze to będzie kilka kłód, prawda? Mam jeszcze jednego wolnego bobra, to w sumie chatę leśnika odpalmy w tym miejscu. Jak tam z sadzeniem drzew? Wszystko jest wyznaczone tak, jak być powinno. Tak jest, nie inaczej. Wszystko jest powyznaczane tak, jak być powinno. Tutaj niestety rzepak, kurczę, troszkę nam, jak to nazwać, Jest niby w zasięgu tej farmy, ale tylko do pewnego miejsca, także warto by było postawić tą farmę. No i będą nam potrzebne kolejne magazyny, no ale na razie na to nie mam drewna. Mamy fermentator za to dostępny. I to jest całkiem spoko wiadomość. Tego drwala możemy zwolnić i odpalić fermentator. No tak, i do pracy tego fermentatora jest potrzebna moc. Tak więc będziemy musieli postawić koło mocy tuż obok tego fermentatora. Zróbmy to w ten sposób i będziemy musieli jeden wał napędowy postawić. Ach, koło mocy nie może stać w ten sposób. Koło mocy nie może stać w ten sposób. Koło mocy, żeby działało jak należy, musiałoby być w ten sposób ustawione. No to trochę żem skiepścił sprawę. Powiem wam szczerze, że naprawdę trochę skiepściłem sprawę. Ten fermentator w tym miejscu ma słabe prawo bytu. To może zrobimy tak, że usuniemy te manioki i w tym miejscu, w którym te manioki zostaną usunięte, po prostu wstawimy sobie koło mocy z dojściem. No szkoda, szkoda, bo te manioki się nam przydadzą, no jak najbardziej. Ta farma w sumie by ogarniała tutaj jeszcze ten teren. To można by było wykorzystać w sumie, zasadzić tych manioków nieco więcej. Maniok. Posadźmy go w tym miejscu. Aha, może w ten sposób, bo tutaj planowałem ścieżkę i wejście na górę. Będziemy musieli prędzej czy później się tutaj dostać. I myślę, że zacząć budować w tym miejscu jakieś tamy, dzięki którym będziemy gromadzić tutaj dużo większej ilości wody i awaryjnie będziemy sobie je spuszczać z naszej zapory. Ok, tutaj jest to już przygotowane. No to dajemy moc, koło mocy, obróćmy je w drugą stronę, no i postawmy sobie oczywiście ścieżkę w to miejsce. Niech będzie. Jeśli chodzi o koło mocy, potrzebuję aż 40 kłód, także ja bym sobie na razie z tym dał spokój. Zapauzujemy fermentor. Możemy odpalić tego drwala ponownie. W sumie to dlaczego by nie? No i jak tam nasze boberki? Dwa kolejne przyszły na świat i dwa kolejne już są w połowie rozwoju. Bardzo mnie to cieszy. Rozwija się nam ta osada bardzo, bardzo szybko. Tutaj mamy właśnie te manioki jako lekarstwo są, słuchajcie. Jako są lekarstwo. No, myślę, że jak fermentator ruszy, to będą nam robiły dużo, dużo większą robotę niż obecnie, ale to w swoim czasie. Na wszystko mamy dużo, dużo czasu. Myślę, że przyjdzie nam jeszcze na to poczekać, zanim w ogóle uda się nam, że tak powiem, korzystać z tego fermentatora. Potrzebujemy dużo, dużo więcej drewna. Na chwilę obecną nie mamy go zbyt wiele. Jak tam w ogóle jest obszar do wycinki zaznaczony? No jest obszar do wycinki zaznaczony. Tego drzewa tutaj nie powinno być. Zaznaczmy ten obszar prawilnie, tak jak być powinien, zaznaczony.
Czyli całościowo po terenie, który jest nam potrzebny pod wycinki. I to w sumie obejmuje ten teren. Będzie trzeba przestawić te farmy drwali, ale to w przyszłości. Na razie niech będzie tak jak jest. Mamy 3 pełne magazyny jagód. Tutaj gdzieś jeszcze jeden magazyn jagód był, z tego co pamiętam, tak jest. 28 na 30 jagód w tym magazynie. Bardzo, bardzo fajnie. Moi drodzy, do końca suszy pozostało nam niepełne 7 dni, także całkiem sympatycznie. Już jesteśmy na półmetku. Zobaczmy, jak tam z wodą sobie radzimy. Z wodą sobie radzimy tak, że mamy jej mniej więcej połowę zapasów w tej chwili. Bardzo fajnie. Tutaj ten większy zapas wody trzyma się nam całkiem spoko. Mamy tej wody naprawdę dużo. No oczywiście z biegiem czasu tej wody będzie nam ubywać, szczególnie, że mam tutaj pompy wodne, które swoją drogą bym w tej chwili zatrzymał, ponieważ mamy spory zapas wody, a do końca suszy musi nam wystarczyć tej wody do nawadniania wszystkich tych roślin. No i to będzie wyzwanie, moi drodzy. To będzie prawdziwe, olbrzymie wyzwanie. Widzę, że dwa bobry się nawet tutaj wzięły za ogarnianie tych wycinek, które mieli uskutecznić wcześniej. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy, niech to robią. I myślę, że możemy zacząć próbować zagospodarować ten teren, który mamy tutaj przylegający do tego korytarza rzeki, który tutaj uwolniliśmy. Możemy puścić sobie w tym kierunku ścieżkę i w tym kierunku na drugą stronę. No i na razie bym zostawił to w tym miejscu. Nic dalej bym nie pchał. O, możemy sobie połączyć teraz ścieżeczką jeszcze to. Bardzo, bardzo fajnie. No i dobrze, mamy to. Mamy to, mamy jakiś rozwój wreszcie i będzie można kombinować zaraz z budową tamy, ale na razie zapauzujemy sobie tą <laughs> budowę tamy, bo już tam widziałem, że bobry lecą, a nam drewno jest potrzebne na nieco inne rzeczy. Myślę, że warto by było zbudować magazyn na maniok, ponieważ manioku mamy w tej chwili 52 sztuki, 15 kłód nam na to będzie potrzebne, mamy 20, także myślę, że możemy dać sobie normalny priorytet w tej chwili na budowę tego magazynu. No i warto by było wbudować również magazyn na pozostałe zapasy, czyli na bakłażan, kukurydzę, na kalarepę mamy, prawda? Tak jest, na kalarepę mamy, czyli na maniok, bakłażan i kukurydzę. No to trzeba będzie w takim razie te magazyny postawić. I te magazyny w sumie można by było postawić w tym miejscu, skoro mamy już tę taką strefę magazynową. I teraz tak, manioki. Jest zbudowany magazyn na manioki, na ziarna soi, na kukurydzę i na bakłażan. Rzepak na razie nie, bakłażan. A jeśli chodzi o rzepak, to postawię sobie magazyn na rzepak gdzieś w tej okolicy.
Zróbmy to może w ten sposób. I tutaj będzie magazyn rzepaku. Dostawmy ścieżkę, przedzielmy te pola wszystkie w ten sposób. Tutaj dobudujmy kolejną ścieżkę. No i nasza kolonia zaczyna nabierać kształtów. Całkiem sympatycznie zaczyna to nam wyglądać. Tutaj bobry dzielnie usuwają, słuchajcie, wyschnięte gałęzie, wyschnięte drzewa. Możemy sobie to już zabudować. Piękna sprawa. Mam nadzieję, że na razie tej ścieżki, tej zapory nam tutaj nie będą budować, ale myślę, że w niedalekiej przyszłości będzie trzeba się również i tym zająć. Na razie mamy 14 pracowników, 2 bobrze dzieci, 2 kolejne w drodze, zaraz się narodzą. Bardzo mnie to cieszy. I jeśli chodzi o magazyn manioku, no to nasz magazyn manioku już stoi. Mega, mega, bardzo, mega, mega fajna sprawa. Wreszcie mamy gdzie magazynować nasze żarełko. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, mamy piąty dzień suszy, lasy jakieś powstają, mamy jeszcze sporo zapasów wody. Rozplanowaliśmy budowę kolejnych lasów, znaczy budowę, sadzenie kolejnych lasów. Przejęliśmy i oczyściliśmy kolejny teren pod uprawy. No i myślę, że na ten odcinek to wystarczy. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Oczywiście po więcej zapraszam Was w kolejnym odcinku z Timberborna. Póki co kłaniam się. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za to, że komentujecie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Timberborn. Cześć!